Zespół Państwowych Szkół Muzycznych w Dębicy już po raz kolejny zaprasza dzieci zainteresowane nauką w szkole muzycznej na warsztaty edukacyjne. Kandydaci na uczniów będą mogli uczestniczyć w zajęciach muzyczno-ruchowych oraz w spotkaniach poświęconych wybranym instrumentom. Muzyczna karuzela to cykl składający się z trzech spotkań z siedmiolatkami. Podczas tych zajęć dzieci oraz ich opiekunowie mogą zapoznać się z rodzajem pracy i specyfiką nauki w szkole artystycznej. Pierwsze zajęcia ruszają już 19 marca.
Będą trzy spotkania, trzy soboty będziemy mieć i wówczas będą prezentowane wszystkie instrumenty, na których uczymy w naszej szkole, będą nauczyciele i uczniowie będą, przyszli uczniowie, kandydaci będą mogli wziąć udział w bezpłatnych konsultacjach.
W tym roku dyrektor Ewa Trojan zaprasza na zajęcia muzyczno-ruchowe także dzieci z Ukrainy.
Zapraszamy tym razem nie tylko dzieci polskie, ale również dzieci ukraińskie. Być może są tutaj na terenie naszego miasta czy powiatu, więc pięknie zapraszamy. Mamy nauczycieli biegle mówiących po polsku i po ukraińsku, także nie będzie problemu.
Na stronie internetowej Zespołu Szkół Muzycznych w Dębicy znajduje się aktywny kwestionariusz, który trzeba wypełnić, aby zapisać dziecko na te zajęcia.